Dzień dobry Państwu. Za mniej więcej dwie godzinki będziemy Państwa z tej sceny pięknie witać. Dziękować, żeście przyjechali. Będziemy prosić Was, żebyście podziwiali kurpie, obrzędy weselne, folklor. Teraz chcę powiedzieć Wam tylko dzień dobry. Chcę powiedzieć po kurpiowsku zitajta do nas. Chcę, tak, brawo, dla Was brawa, kochani, bo jechaliście kawał, kawał świata. I chcę już Was witając i tuląc do serca wspomnieć tylko o dwóch drobnych rzeczach. Tam na końcu naszej zagrody jest bardzo piękne stoisko Poczty Polskiej, która dzisiaj obchodzi stulecie swojego istnienia. Przygotowali, było to naszym marzeniem, dziękujemy panu Januszowi Kubłowi, który się o to postarał, także na naszą prośbę. E, Przygotowali bardzo piękne rzeczy kurpiowskie. Mamy całą serię magnesów, piękne kubki kurpiowskie, a na dodatek mamy okolicznościowy stempel Poczty Polskiej specjalnie na stulecie, ale prezentowany podczas Wesela Kurpiowskiego. Więc niech Państwo tam w chwili wolnej zerkną. I druga moja prośba jest następująca. Są wśród nas, o właśnie, dopiero dostrzegłem, honorowi obywatele gminy Kadzidło. Jesteśmy po sesji uroczystej, bardzo pięknej, wzruszającej, wczoraj po panelu. Bardzo proszę wszystkich Państwa honorowych obywateli o, jak Paweł już będzie kończył tę część pierwszą obrzędową, o spotkanie tutaj mniej więcej w tej części przed wyjściem, bo Państwo z kapelą poprowadzą nas wszystkich do Kadzidlańskiego Kościoła. Będzie nam bardzo miło, że nasi honorowi obywatele z daleka i z bliska, z różnych stron poprowadzą cały korowód weselny do naszego kościoła. Życzę Państwu dobrej zabawy, spokojnej. Kto z Państwa e, ma jakiś e, dyskretny kontakt ze świętą Ritą, pomódlcie się, żeby nie padało. Niech się pochmurzy, niech nie będzie za gorąco, ale niech nie pada, bardzo nam to pomoże. Już Państwu za tę, za tę spełnioną intencję bardzo, bardzo dziękuję. Za chwileczkę zaczynamy. Dobrej zabawy. Witajta do nas. Wiwat Kurpie, wiwat goście. Dziękuję bardzo.
A w kadzidle ładnej wsi, a w kadzidle ładnej wsi, każda dziewczyna sama z wsi, każda dziewczyna sama z wsi. Tylko jedna nie spała, tylko jedna nie spała, bo na Jonecka czekała, bo na Jonecka czekała. Przyjedź Jonku w niedzielę, przyjedź Jonku w niedzielę, to ci łóżeczko uścielę, to ci łóżeczko uścielę. On przyjechał w sobotę, on przyjechał w sobotę, jekiem ja miała robotę, jekiem ja miała robotę. Moja mamo, ja do goście niedaleko są na moście, oj la la, oj la la, to i ola, oj la la, oj la la, oj la la, to i ola, oj la la. Sytuj mamo cztery sery, oś to ja do kawalery, oj la la, oj la la, to i ola, oj la la, oj la la, oj la la, to i ola, oj la la. Cztery sery, czwarte masła, oś to ja do chłopcy z miasta, oj la la, oj la la, to i ola, oj la la, oj la la, oj la la, to i ola, oj la la. Ja to właśnie jadą lewego sadu, do mnie nie zajadą, bo nie mogą sadu. Oj ola, ola, la, la, oj ola, ola, la, oj ola, ola, la, oj ola, ola, la. Osi
Thank
A ja i
A teraz zdejmuję balerka!
A teraz Sandra!
Co ta nasza Marysia tak się długo ubiera? A może jej się trzeba zapytać.
Cyjusesiu ubrana, Marysiu kochana, do kościoła ślubować. Cy ty nie masz woli, cy cię głowa boli, cy ci ojca matki żal, mój Boże, cy ci ojca matki żal. Oj, nie żal ni ojca, ani nie żal matki, ani całej rodziny. Ty żal tego ślubowania Mego tej ostatniej godziny, mój Boże, z tej ostatniej godziny. A ty drugienki, postaj na wszędzie, bo już Marysia przewracać będzie. I wy druzgodzie, postaj tam wszędzie, bo już Marysia przewracać będzie.
Bo to będę przemawiał w te słowa do całej kompanii zgromadzonej tutaj. Dziękuję wam, żeście się tu tak pięknie i licznie zgromadzili. Grace, proszę używać! Bo to dzień radosny ma dzisiaj nastał, ale czy taki dzień radosny będzie dla pani młodej? Młodość, piękność u ciebie się rozkwitała do dnia dzisiejszego i po dniu dzisiejszym tych niech skwitnie, aż do ostatnich dni twoich na tym wespadole. Grace, proszę używać! Pani młoda, a czyś ty myślała, że przysięgać Bogu, to znaczy, że rozłączone być nie możeta, aż wtedy, kiedy Pan Bóg jedno zawoła do siebie. Grace, proszę używać! A teraz jedno słówecko do ciebie, matecko, bo tyś się wychowała, wypielęgnowała, ileś noców nie przespała, bo ona mała była, to jakoby wiosna, ale jak trochę podrosła, to jakoby lato, ale jak jesień następuje, ptactwo do jęsych krajów odlatuje, tak i ta pani młoda odleci dziś moze i wzdycha mój jedyny Boże. Za wszystko ci, matko, dziękuję, żeście wychowali do dnia dzisiejszego się wszystko dla niej starali. Grace, proszę używać! A teraz wy, panie ojce, wy, panie matko, proszę o błogosławieństwo.
Przeproś, Marysiu, Matulę swoją, przeproś matulę swoją. Matula kochana stoi sprasowana, że Marysia idzie między obce ludzie, nieko sierota zbłąkana. Przeproś Marysiu tatula swego, przeproś tatula swego. Tatulek kochany stoi sprasowany, że Marysia idzie między obce ludzie, nieko sierota zbłąkana. Słoneczko idzie nasza Marysia do ślubu idzie, nasza Marysia do ślubu idzie. O, idzie, idzie dziecko niedobre, prosi wszyściutkich o dobrą dolę, prosi wszyściutkich o dobrą dolę. O dobrą dolę, o dobre szczęście, bo już ja idę pod jego księście, bo Już ja idę po niego księć, po niego księcie i pod pazurki, już ocentuje swoje kąpąki, już ocentuje swoje kąpąki.
Siadaj, nie gadaj, moje kochanie, nic ci nie nada twoje płakanie, nic nie nada, nie pomoże, już koniki stoją w wozie, pozaprzągane, ulejcowane, nic nie nada, nie pomoże,
już koniki stoją w wozie, pozaprzągane, ulejcowane.
Tu jest chodnik.
Co?
Tu jest chodnik.
Hej, sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły, koń, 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 słoneczku, pójdź za
Chciało być.